Okazją ku naszemu dzisiejszemu spotkaniu jest ogłoszony przez naszą galerię konkurs na najpiękniejszą podlaską pisankę wielkanocną i palmę oraz pisankę współczesną, bo tak się składa, że wielu twórców, chcąc podtrzymać tą tradycję, jakże piękną tradycję pisania pisanek, sięga po nowe wzorce i dlatego też należy się cieszyć, że tradycja wielkanocna nie ginie, że coraz więcej zgłasza się uczestników tego konkursu. W tym roku w konkursie na pisankę podlaską wzięło udział 15 twórców, na palmę wielkanocną 7 twórców i włączyło się do konkursu także 5 szkół, co nas szczególnie cieszy, bowiem to, jak będziemy wychowywali nasze młode pokolenie, będzie zależało od tego, jak długo będzie trwać ta piękna tradycja. Tyle tytułem wstępu. Serdecznie witamy szczególnie twórców, którzy zechcieli wziąć udział w naszym konkursie. I teraz poproszę przewodniczącego komisji, pana Piotra Chapka, o odczytanie werdyktu.
Proszę Państwa, to właściwie trzeba by powiedzieć, że przy takich okazjach wszystko jest tak ładne i tak piękne, że zawsze jest trudność z wybraniem czegoś, z ocenieniem jakimś. I właściwie wszystkim by należało pogratulować, że zajmują się taką piękną dziedziną jak pisanka czy układanie palm jest takie zawsze twórczość tak człowieka uszlachetnia. I w związku z tym były rzeczywiście takie, jak właściwie to wyróżnić i podzielić. I takie szczególne uznanie ze względu na kontynuowanie pewnych tradycji i technik uzyskały pisanki pani Stanisławy, ja muszę się, bo myśmy oceniali to bez Rozmiarkowskiej. To są te pisanki, które są wykonane techniką wosku. W rzeźbie to się mówi topionego, a tutaj w każdym razie woskowego. I tu już się posilę.
Ja tylko dodam, że pani Rozmiarkowska przysłała, mieszka w Tereszpolu w województwie zamojskim.
I tutaj jeszcze taka wyróżnienia, czy na szczególną uwagę Zasługują pisanki pana Marka Megiera i jak w tym protokole, że tak powiem, napisaliśmy, za oryginalne wzornictwo. I też pewien tradycyjny sposób, przynajmniej jeśli chodzi o barwienie, bo to są te pisanki, te ciemne, które są barwione naturalnie w cebuli po prostu, w łupinach cebuli, co było taką. I jeszcze powinienem tutaj wspomnieć o palmie, o konkursie na palmę i jako taka wyróżniająca się to jest tamta kompozycja, którą Państwo mają za sobą. Jest to kompozycja wykonana przez pana Józefa Kapitana, a w ogóle wszystkie palmy zostały wyróżnione, ponieważ one mają znowu, każda jest jakby w swoim rodzaju i tak dalej.
Funduje Radzyński Ośrodek Kultury. Czy jest obecna wśród nas pani Stanisława Rozmiarkowska? Nie ma.
Ja mam dyplom dla pana i nagrodę dla pana Marka Megiera. Serdecznie gratuluję.
Dyplom i nagrodę dla pani Marianny Grzywacz. Czy jest obecna pani Marianna? Ja nie mam szczęścia.
Dyplom dla pani Ewy Bylickiej. No to ja to
Ale mam nadzieję, że przybyła do nas pani Józefa Iwanowska.
A jeśli nie, to może będziemy mieli szczęście ugościć panią Ewę Pietrzelę. Też nie. Ale te nagrody zostaną, one się Państwo nie martwią, tylko przesłane.
Lub przesłane pocztą. Pani Maria Matejuk.
A może pani Franciszka Mazur jest na sali? Też nie. To nam bardzo szybko to pójdzie, zdaje się.
Czy jest Marianna Grzywacz?
A jak nie, to jest może pani Marianna Daniluk. Nie ma pani Marianna.
Ale na pewno jest pani Barbara Ejsmont.
I brawa! I pani Stanisława Abramek może. Nie chcę zgłosić.
Pani Barbara Wawruszak.
Bardzo nam miło.
Serdecznie gratuluję pani Barbarze.
Pani Daniela Pietrzelak. Nie. Mało to.
Aha, trzy osoby, tak? W konkursie na pisankę współczesną, jak się okazuje, konkurs okazał się być trudniejszym, być może, jeżeli by sądzić po liczbie osób, które wzięły w nim udział, bo tylko 3 osoby i nagrody otrzymują pani Zofia Leszczyńska, jeszcze nie ma.
Pani Anna Targońska.
Takie globusy pięknie przyzdobione.
Proszę Państwa, w konkursie Palmy, tak jak mówiliśmy, zwyciężył pan Józef Kapitan, to jest autor tej wspaniałej kompozycji. Prosimy pana do nas.
No, Józef pochodzi z Ostrowca. Cieszymy się, że wziął pan udział w tym konkursie. Nagrodę otrzymuje także pani Halina Zieniuk.
Jest pani. Prosimy bardzo.
Brawo.
Dyplom i nagroda dla pani Ireny Kułak. A, to pan pół nagród. Aha, tak. Prosimy bardzo. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
I proszę przekazać twórcy gratulacje.
Pani Małgorzata Bijata.
Nagroda i dyplom dla pani Franciszki Mal.
Twórcy indywidualnie zostali nagrodzeni i jeszcze przed nami będzie nią talon do księgarni, gdzie będziecie Państwo mogli na określoną kwotę wybrać takie książki, które szkole akurat będą najbardziej potrzebne. I proszę Pana Przewodniczącego o wręczenie.
Dyplom dla Szkoły Podstawowej w Paszkach.
Dyplom otrzymuje także Szkoła Podstawowa w Suchowoli. Czy jest przedstawiciel?
Dyplom dla Szkoły Podstawowej w Zabielu. Nie ma.
Szkoła Podstawowa w Brzozowicy również została nagrodzona.
I Szkoła Podstawowa w Prostówku.
Zakończyliśmy część rozdawania nagród. Nagrody dotrą do twórców, proszę się nie obawiać.
Dotrą pocztą lub będą przez pewien krótki czas jeszcze do odbioru u nas. Ja szczególnie chciałem jeszcze podziękować nauczycielom ze szkół podstawowych, od których to w zasadzie zależy najwięcej, bo to oni, chcąc w ogóle się tym zająć, przyczyniają się do na każdej lekcji, zanim pisanka czy palma zostanie wykonana, krzewieniu, propagowaniu i utrzymywaniu jakże pięknej naszej tradycji wielkanocnej. Część oficjalną mielibyśmy za sobą. Jeszcze raz serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. No i cóż, zostaje nam teraz nacieszyć oczy tymi pięknymi pisankami, palmami i życzę jak najwięcej miłych wrażeń.